Wysoki poziom na Odrze, zagrożenia na razie nie ma. Bez członkostwa nie ma szans. Artyści drugiej kategorii, promocja ekologicznych domów, szansą na pełniejszy portfel. Kronika Lubuska, Łukasz Chymiński, witam Państwa. W Lubuskiem woda w Odrze utrzymuje się na wysokim poziomie. Stany ostrzegawcze zostały przekroczone na wodowskazach w Nowej Soli oraz Cigacicach. Rzeką płynie fala wywołana wiosennymi roztopami w górach.
Raczej nie powinniśmy się obawiać podobnego poziomu Odry w najbliższym czasie. Wędkarze łowiący ryby w okolicach portu w Cigacicach ze spokojem obserwują rzekę. Nauczeni doświadczeniem wiedzą, że obecny jej stan nie powinien budzić niepokoju. Bywało gorzej.
Było już dość niebezpiecznie, ale to było gdzieś tak listopad, październik, listopad, no już tak było, że na brzeg już nam woda wychodziła, a tak na spokojna Odra, na razie żadnych obaw.
Półtora tygodnia temu była woda niziutka, nie? No teraz się brało trochę. Ale to zaraz moment będzie schodzić. Nawet tam widać po brzegu, że już woda spada.
Obecnie na Odrze minimalnie zostały przekroczone stany alarmowe. Jest to jednak sytuacja naturalna spowodowana roztopami w górach. Już teraz widać, że woda powoli zaczyna opadać.
Mamy trzy metry zapasu do tego, aby niepokoić się sytuacją, jaka może wystąpić. To na dzień dzisiejszy stan wody Odry opada, także nie ma problemów i nie ma obaw.
W każdej chwili władze gmin zagrożonych powodzią oraz odpowiednie służby są gotowe do niesienia pomocy w razie sytuacji kryzysowej.
Na bieżąco to monitorujemy. Sprzęt, którym dysponujemy, jest wystarczający do tego, aby podjąć skuteczne działania ratownicze.
W najbliższych dniach sytuacja na Odrze powinna wrócić do normy. Mogą jedynie występować lokalne podsiąki, podtopienia na niżej położonych terenach.
Dwójka radnych Sojuszu Lewicy Demokratycznej ruszyła na wojnę z Robertem Dowhanem. Edward Markiewicz i Andrzej Bocheński chcą wygaszenia mandatu kolegi z P O. Chodzi oczywiście o łączenie mandatu radnego z działalnością w Falubazie. Sojusz przygotował projekt uchwały w sprawie wygaszenia mandatu radnego Roberta Dowhana. Pod koniec zeszłej kadencji samorządu Robert Dowhan sam zrezygnował z miejsca w sali sesyjnej. Wówczas zadecydował fakt, że łączył on mandat radnego z funkcją prezesa klubu żużlowego, która działa na majątku miejskim. Z nową kadencją Dowhan ponownie dostał się do ratusza, a sprawa jego mandatu powróciła. Do radnych trafił projekt uchwały w sprawie wygaszenia mandatu Dowhana. Pod tym drukiem podpisało się dwóch radnych Sojuszu Lewicy Demokratycznej, Andrzej Bocheński i Edward Markiewicz.
Nie po naszej stronie jakby leży udokumentowanie tego, czy, czy, czy prawo tutaj na to zezwala, czy nie. Natomiast wniosek taki wpłynął, bo po prostu jesteśmy przekonani o tym, że bez względu na to, czy jest się prezesem stowarzyszenia czy spółki, to korzysta się po prostu z mienia gminnego.
Radni Lewicy przytaczają argumenty, które są już znane, jednak od poprzedniej kadencji Rady Miasta zaszły pewne zmiany. Radny Dowhan wcześniej był we władzach Stowarzyszenia Z K Z, które dzierżawiło stadion, obecnie jest prezesem spółki, która nie ma bezpośrednich kontaktów z majątkiem miejskim. Radni PiS, którzy starcie na linii Dowhan-S L D obserwują z boku, doszukują się w tej przepychance także innych względów, nie tylko prawnych, ale i politycznych. Jacek Budziński przypomina fakt, że Dowhan był przeciwny, aby jednym z wiceprzewodniczących Rady Miasta został właśnie Edward Markiewicz, więc może być to słodka zemsta.
To właśnie Robert Dowhan mocno protestował przeciwko temu, aby pan Markiewicz był wiceprzewodniczącym Rady Miasta, wyciągając mu współpracę z kontrwywiadem wojskowym w czasach P R L u. Natomiast w przypadku radnego Bocheńskiego też w poprzedniej kadencji były wątpliwości, czy nie wygasić mu mandatu, dlatego że swego czasu organizował ten pierwszy festiwal piosenki rosyjskiej, będąc pełnomocnikiem.
Radni w ratuszu spotkają się dwudziestego dziewiątego marca. Kiedyś partia, dziś związek czy stowarzyszenie. Z posiadania karty członkowskiej wciąż można czerpać korzyści. Gorzej, gdy za plecami nie stoi organizacja. Władze Zielonej Góry odmawiają prawa do korzystania z pracowni artystycznych niezależnym twórcom.
Aleksandra Kubiak, artystka z sukcesami. Tylko w tym roku zwyciężyła plebiscyt Ale Sztuka i była nominowana do Paszportu Polityki. Z wyboru wolna i niezrzeszona. To główny powód, dla którego nie może korzystać z miejskiej pracowni artystycznej.
Miasto Zielona Góra nie ma polityki, która by dawała możliwość współpracy niezależnego artysty z miastem. Myślę, że w tym tkwi główny problem, bo nie widzę innego, jak tutaj było powiedziane, są lokale, którymi miasto dysponuje, ale są to lokale rozdysponowywane tylko i wyłącznie dla instytucji, stowarzyszeń.
Niezrzeszonych artystów jest więcej. Fundacja Salon Partycypantów rzuciła władzy rękawice i zorganizowała debatę na temat miejskich pracowni. Padło pytanie, czy miasto chce współpracować z artystami, za którymi nie stoi związek, organizacja czy stowarzyszenie.
Sytuacja w mieście jest taka, że przede wszystkim mają szansę rozwoju ci, którzy są zrzeszeni w stowarzyszeniach, fundacjach.
W takim razie w czym problem? Dlaczego władza nie pomaga młodym, zdolnym i niezależnym?
Nie ich wina, ale, ale brak no, tej, tej, tej podstawy w pewnym sensie nawet prawnej, czyli dokumentu, który by im stwarzał możliwość do starania się o wsparcie miasta, czyli program.
Miasto mogłoby udostępnić pracownię w zaułku artystów przy Fabrycznej trzynaście, jednak według wytycznych konkursu może je zająć jedynie stowarzyszenie czy fundacja, choć według litery prawa wcale tak być nie musi.
Nie ma dzisiaj takiej sytuacji, bo część lokali, która komunalnych jest przekazywana w drodze przetargu i niezależnie od tego, jaka tam będzie prowadzona działalność.
Większość miejskich atelier trafia do Związku Polskich Artystów Plastyków, choć i oni nie narzekają na nadmiar miejsca do pracy.
W skład Okręgu Zielonogórskiego Z P A P wchodzi dzisiaj dziewięćdziesięciu ośmiu artystów. Nie jest to liczba zamknięta, ponieważ mamy kilka podań o przystąpienie jakby w trakcie rozpatrywania.
Natomiast samych pracowni jest bodajże dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy. Czyli tak naprawdę na tą blisko setkę jedna piąta ma gdzie się podziać ze swoją twórczością.
Pracowni mało, klucz ich przydzielania niekoniecznie sprawiedliwy. Może władze powinny go zmienić, zanim zdolni artyści w poszukiwaniu miejsca do pracy zaczną opuszczać Zieloną Górę.
Dom energooszczędny to dom o zdrowym i komfortowym wnętrzu, niskich kosztach eksploatacji i przyjazny dla środowiska. Dlaczego warto budować energooszczędne domy i jak je budować, dyskutowano na Uniwersytecie Zielonogórskim.
Głównym założeniem projektu jest stworzenie zintegrowanego systemu redukcji zużycia energii pierwotnej w budynkach na etapie projektowania i użytkowania obiektów.
Wszyscy mamy świadomość, że największe zużycie energii nie jest w przemyśle, nie jest, nie wiem, w wojskowości, tylko właśnie w utrzymaniu substancji mieszkaniowej. I tu trzeba szukać oszczędności. Tu trzeba szukać oszczędności. Przed nami wyzwania, które wynikają z dyrektyw unijnych wkrótce, a, a ten czas biegnie bardzo szybko. Będą to jakby obowiązujące zasady. Wobec tego do tego momentu musimy się przygotować i stąd y, taka propozycja Ministerstwa Infrastruktury, żeby zespoły naukowców zajęły się tym problemem strategicznym.
Użytkowanie budynku związane jest ze zużywaniem energii potrzebnej do ogrzewania, wentylacji, przygotowania ciepłej wody, oświetlenia i działania różnych urządzeń domowych. W Zielonej Górze i okolicach analizowanych jest około czterdziestu budynków. Jednym z nich jest kamienica przy ulicy Drzewnej.
Oszczędzamy przede wszystkim przez właściwe zaprojektowanie i budynku, właściwe zaprojektowanie renowacji budynku. Nie tylko chodzi o ładne coś, tylko chodzi o to, kto to będzie utrzymywał, czy jest w stanie utrzymać. Chodzi o to, czy jeśli ktoś zrobił modernizację budynku, nawet energooszczędną tak zwaną, i ma takie wrażenie, my wykazaliśmy, że bardzo dużo takich obiektów nie ma zabezpieczenia przed stratami energii w tych badaniach.
Dlaczego warto budować energooszczędne domy? Plusów jest wiele. Małe zużycie energii, wyższy komfort i wyższa wartość rynkowa. Energooszczędność to także mniejsze zanieczyszczenie środowiska.
Największe zużycie w, notujemy w fundamentach i w wykończeniu posadzek. Przede wszystkim dotyczy to materiałów izolacyjnych, zarówno termoizolacyjnych, jak i hydroizolacyjnych. Bardzo często są materiały, które wymagają bardzo wysoko energochłonnych procesów przetwórczych. Także musimy szukać rozmaitych substytutów.
Projekt ma zapewnić spójność polityki Unii Europejskiej w dziedzinie emisji gazów cieplarnianych oraz zwiększyć bezpieczeństwo energetyczne państw członkowskich.
Grasz o staż to tytuł ogólnopolskiego konkursu organizowanego między innymi przez Gazetę Wyborczą. Program ten umożliwia spotkanie się pracodawców z wyróżniającymi się studentami i absolwentami.
P W C oraz Gazeta Wyborcza już po raz szesnasty organizują konkurs Grasz o staż. Program skierowany jest do studentów trzeciego, czwartego i piątego roku studiów oraz absolwentów do trzydziestego roku życia. Ewa Sapeńko, rzecznik prasowy Uniwersytetu, wyjaśnia, na czym polega konkurs.
Program Grasz o staż to jest po prostu możliwość wygrania w tym konkursie, bo jest to konkurs, praktyki minimum czterotygodniowej w jednym z około dwustu przedsiębiorstw z całego kraju.
Grasz o staż to specyficzny konkurs, w którym do wygrania jest jedynie doświadczenie podparte stypendium.
Jest to możliwość zetknięcia się z prawdziwą pracą i to nie za darmo, bo minimalna płaca za czterotygodniowy staż wynosi dwa tysiące dwieście złotych.
W Zielonej Górze praktyki można odbyć w dwóch miejscach, w Banku Gospodarstwa Krajowego oraz w Makro. Każdy student, który zechce wziąć udział w programie, na stronie internetowej w w w kropka grasz kropka p l musi rozwiązać zadania konkursowe. Następnie odbędą się rozmowy kwalifikacyjne z kandydatami na praktyki. Termin zgłaszania uczestników mija czwartego kwietnia.
Pomóżmy Japonii. Caritas Polska zbiera pieniądze na pomoc dla mieszkańców kraju kwitnącej wiśni. Datki cały czas wpływają na konto Caritas, a dodatkowo w najbliższą niedzielę we wszystkich diecezjach zorganizowana będzie zbiórka do puszek. W najbliższą niedzielę Caritas Polska organizuje zbiórkę pieniędzy na rzecz poszkodowanych w Japonii. We wszystkich parafiach po mszach świętych będzie można spotkać wolontariuszy z puszkami. Zebrane datki trafią na konto Caritas Polska z przeznaczeniem na pomoc dla mieszkańców kraju kwitnącej wiśni.
Finanse, które zostaną zebrane w wyniku tej zbiórki, zostaną przeznaczone przede wszystkim na żywność, głównie ryż i wodę mineralną, oraz w związku z tym, że aktualnie jest stosunkowo niska temperatura w Japonii, będzie to zakup kocy, ciepłej odzieży i środków higienicznych.
Caritas Diecezji Zielonogórsko-Gorzowskiej liczy na mocne wsparcie wiernych. Trzęsienie ziemi i tsunami zrównały z ziemią kilka mniejszych miast. Do tej pory zginęło bądź zaginęło około dwudziestu trzech tysięcy osób.
Japonia jest krajem, który jest dość dobrze sytuowany materialnie, natomiast jest to tragedia, która dotyka dużej grupy osób i taka solidarność jest tutaj, że tak powiem, pożądana i dziękujemy tym, którzy się włączą w tę akcję, bo to, bo to piękny gest, bo dzisiaj oni, jutro ktoś inny, może kiedyś my, czego nikomu nie życzymy, ale tak bywa w życiu.
Caritas Polska przekazała już pięćdziesiąt tysięcy euro na konto Caritas Japonia. Znamy już gwiazdy, które wystąpią podczas tegorocznych Dni Kultury Studenckiej. Prośby żaków zostały spełnione. Na bachanaliach wystąpi Doda.
Już na wstępie tegoroczne Dni Kultury Studenckiej otrzymały cios ze strony Urzędu Miasta. Nie przeszkodziło to jednak w zaproszeniu gwiazd z czołówki polskiej sceny muzycznej. Kogo zobaczymy podczas tegorocznych bachanaliów?
Wystąpi na Bachanaliach Doda, zespół Wideo, Jamal oraz Cookies i Piersi z tych zespołów takich, że tak powiem, gwiazd. Jednakże to jeszcze nie jest zamknięta ostatecznie lista i jaki zespół jeszcze dodatkowy może się pojawić i na pewno się pojawią zespoły typu support lub jakieś jeszcze większe tego typu, ale nie mogę obiecać.
Pomysł na zaproszenie właśnie tych wykonawców zrodził się podczas ankiety, którą w lutym przeprowadził uczelniany parlament. Studenci uważają, że takie zestawienie to dobry pomysł.
Jak się bawić, to się bawić, prawda? Także raczej na wszystkie pójdziemy. Zobaczymy, jak będzie.
Wolałabym coś ciekawszego, żywszego takiego. Mi się wydaje, że większość przyjdzie osób tylko na nią popatrzeć, nie, na pewno nie posłuchać.
Doda ma jakiś prestiż tu w Polsce, jest gwiazdą, dużo osób ją lubi. No to może wzbudzić zainteresowanie ludzi.
Tegoroczne bachanalia odbędą się między szesnastego a dwudziestego maja. Jak co roku nie zabraknie parady czy zjazdu na byle czym.
To wszystko, co dziś przygotowaliśmy dla Państwa. Ja serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam jutro, tradycyjnie siedemnasta piętnaście. Do zobaczenia.